Raz, dwa, trzy, cztery i wlatujemy na scenę. Witam wszystkich na nowym zdrapingu. A my mamy euro zdrapeczki. Taki pakiecik. 13 czy tam ile zdrapek. A z tego jest najfajniejsze tutaj te perełka i siódemka, co nie? To są mocne zdrapki. To co, kochani, zapraszam na dzisiejszy zdraping. I jak zawsze, co nie? Zajmijcie konkretne miejsce, najlepsze jakie tam macie. W dwie ręce do picia coś konkretnego, co nie? I na zapas obok jeszcze, co nie? A ja odkrywam dla was najlepsze zdrapeczki, jakie można tylko dostać. I sprawdzimy tę oto, zobaczcie, różową świnkę Peggy za 1 euro. I widzimy się zaraz. Czyli te na lewo, a ta na stół. Powiększona, zdrapaczek już widzieliście ostatnio. To co? Zaglądamy, a w niej trzy takie same sumy, jak i dwie i symbol takiej świnki nas interesują. To co? Mamy 40, stuwa się, szansa na 41 i 20, co nie? Czyli, a w tej fajnej siódemce interesuje nas liczba 7 i wtedy jest od razu wygrana. 3, 1 i 8. I taka sama zdrapka. I mamy tak 0, 8, 5 i 4. Jej miejsce zajmuje taka zdrapeczka. I tu mamy, o, główna wygrana się pokazała. Dwa razy główna wygrana. To by było interesujące. I mamy 2 euro drugi raz i 40. A następne zdrapki, jakie zdrapiemy, to będą zdrapki po 2 euro i w nich, w tej musimy znaleźć serduszko lub dwa serduszka złączone i wtedy podwójna suma. To co? Otwieramy te śmieszne tutaj 4 mamy, jak 1, 9, 2, 8, do tego 6 i na dole 3. A my do tej pory na razie nic się nie udało nam wygrać, ale to nic. Mamy jeszcze kilka zdrapek w zapasie.
Tę zdrapkę na pewno kojarzycie, to z 3D, jak ja to mówię. <laughs> Następną zdrapeczką, jaką zdrapiemy, to jest właśnie ta złota siódemka, czyli z nowego planu. Czyli wychodzi na to, że to jest już druga seria tej zdrapki. I siódemkę musimy znaleźć i mamy tak 2, jak i 9, do tego 8. Następną liczbą jest 6, 4, 1, 9 i na samym dole jest 7. Pierwszą wygraną, widać to w ogóle. Mamy pierwszą wygraną dzisiaj, w dzisiejszym zdrapingu i co? Sprawdźmy, co w tej zdrapce będzie dla nas fajnego. A mamy tu wygrane, uwaga, całe, całe 5 euro. I to jest bardzo fajnie. Na jej miejsce wskakuje ta oto zdrapka, 2,5 tysiąca miesięcznie przez 5 lat euro, jakby nie było. I mamy tak, 17 szczęśliwą liczbę, 12 i 18. Kto by nie chciał poleżeć tak nad morzem, nie? Morze. I sprawdzamy. I mamy tak, 26, 16 jest to obok, 27 za wysoko, 14 nie pasuje, 24 za wysoko, 21 również za wysoko, za wysoko. I ostatni rządek na dole nam został, jest to oboczek, 25 jest za wysoko, 19 nie pasuje i 11 również obok. Ok. A następnie mamy siódemkę złotą i również siódemka nas interesuje w niej. I druga zmazana gra z góry i jest siódemka się pokazała. A my sprawdzamy dalej, co mamy tam do końca. Może jest druga, czyli mamy na pewno w tej zdrapce 10 euro, czyli 5 euro, 5 euro, czysto teoretycznie, ale jeszcze może do końca coś się pokazać. Dobra.
To co, moi drodzy, zapraszam Was chętnie do sprawdzenia, co w tej zdrapce wygraliśmy. Ale jeszcze jak tu jesteś nowym, który ogląda mój kanał, nie zapomnij o subskrypcji, wciśnij łapkę w górę, napisz coś, bardzo będzie mi miło z tego powodu. To co? Sprawdzamy, co mamy, a tu mamy tak 5 euro i pod drugą siódemką 5 euro, czyli to jest dyszka. Dwie zdrapki nam zostały do zdrapania. Jest to platynowa siódemka, nowy plan. Jak i uwaga, magiczna perła, ale zobaczcie, jeszcze stara wersja, co nie? Nie ma nowego planu symbolu. Sprawdzimy ją jako pierwszą i to jest numer 12. Dobra. I interesuje nas tutaj symbol perły. To by było bardzo, bardzo fajnie, jakby tu się trafiła taka perełka. Ok. Podnosimy do góry. I pół zdrapki mamy za sobą już. Idziemy teraz do drugiej części zdrapki. I tu jest zamek, zegarek. Ok. I dwa pola ostatnie mamy tak. Zamek i walizka. Ładnie widać. Czemu by nie? O. Czekajcie, to by tu pasowało. Tu koło tej siódemki. O. Tak jakoś. Dobra. To były żarty takie. To co? Sprawdzamy. Z góry na dół 20 szans. Nowy plan. Siódemka, gwiazdka, plik. I jedziemy. Uwaga. Pierwsze pole. 4, 15, 5, 10, 8, 2, 4, 18, 6. Dobra. Myślę, że pół zdrapki już mamy gdzieś tak za sobą. A następnie mamy 9, 5, 16, 19, 1, 12, 13. Oj, tu się pokazało. Albo trójka, albo siódemka. Co mówicie? Trójka. 6 i 20 na końcu. I tym samym zdrapeczka na lewą stronę. Takie małe zdrapki, a podratowały drapik. Czyli co? Dwie zdrapki dały wygrać. Jedna zdrapka była drugiego poziomu. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego razu. Hej!